Chwalcie łąki umajone, góry, doliny zielone. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Co i gra z morza falami, w powietrzu buja skrzydłami. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata. O zbawcza hostio, godna czci, co lud do niebios wiedziesz bram, znój srogi nęka wiernych Ci, więc siłę pomoc ześlij nam, jednemu w Trójcy, Władcy ziem. Niech będzie chwała w każdy czas. Niech On wieczystym życiem swym w Ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, Zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, Matko Łaski Bożej, módl się za nami. Matko Nadziei, módl się za nami. Matko Nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko Nienaruszona, módl się za nami. Matko Najmilsza, módl się za nami. Matko Przedziwna, Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno Roztropna, módl się za nami. Panno Czcigodna, módl się za nami. Panno Wsławiona, módl się za nami. Panno Można, módl się za nami. Panno Łaskawa, módl się za nami. Panno Wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami.
Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pociecho migrantów, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami.
Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.
Módl się za nami, święta Boża Rodzicielko.
Abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych.
Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam sługom swoim cieszyć się trwałym zdrowiem duszy i ciała i za wstawiennictwem Najświętszej Maryi zawsze Dziewicy uwolnij nas od doczesnych utrapień i obdarz wieczną radością przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
W tym roku w naszych nabożeństwach majowych będą nam towarzyszyć czytanki zatytułowane Bądźcie moimi świadkami. Związane jest to z kilkoma rocznicami, które w tym 2022 roku przypadają. To 400-lecie powstania Kongregacji Ewangelizacji Narodów, 200-lecie powstania dzieła rozkrzewiania wiary, stulecie nadania tytułu papieskie trzem dziełom misyjnym, 150-lecie urodzin błogosławionego Pawła Manna, założyciela Unii Papieskiej Unii Misyjnej. Z tej racji właśnie te wszystkie czytanki, które będziemy słuchać w tym miesiącu, są związane z tym posłaniem. Tak jak Chrystus posłał swoich apostołów, aby głosili dobrą nowinę, byli Jego świadkami. Tak i my jesteśmy do tego powołani. Świętujemy narodziny Kongregacji Ewangelizacji Narodów i Papieskich Dzieł Misyjnych. Kongregacja Ewangelizacji Narodów i Papieskie Dzieła Misyjne przeżywają w tym roku jubileusz. Czym są te instytucje dla Kościoła Powszechnego i czy wciąż ich potrzebujemy? Kongregacja Ewangelizacji Narodów i Papieskie Dzieła Misyjne porządkują i jednoczą wszystkie misyjne działania w Kościele. Potrzebujemy ich, bo umożliwiają nam realizację misyjnego powołania na każdym etapie życia. Otrzymaliśmy to powołanie w sakramencie Chrztu Świętego i odtąd jako uczniowie misjonarze jesteśmy odpowiedzialni za głoszenie Ewangelii w świecie. Kongregacja Ewangelizacji Narodów powstała 400 lat temu, w czasie wielkich odkryć geograficznych i kolonialnych podbojów. Dzięki niej Stolica Apostolska przejęła inicjatywę misjonarską od państw kolonialnych, gdy tylko pojawiła się możliwość dotarcia na te tereny z Ewangelią. Wsparciem dla tej kongregacji są od 100 lat papieskie dzieła misyjne. Tworzą je papieskie dzieło rozkrzewiania wiary, papieskie dzieło świętego Piotra Apostoła, papieskie dzieło misyjne dzieci oraz papieska Unia Misyjna. Są niemal we wszystkich krajach świata i służą kościołom lokalnym w rozwijaniu i pielęgnowaniu misyjnego ducha.
Dotrzeć do każdej parafii, rodziny i każdego człowieka, by wszystkich włączyć do misyjnej współpracy. Oto misja tych dzieł. Przez tradycyjne i nowoczesne środki przekazu zwracają uwagę na sytuację młodych kościołów na terenach misyjnych. Zapraszają do udziału w różnych inicjatywach, projektach, szkoleniach i duchowej formacji, aby każda osoba i wspólnota żyła duchem powszechnym, czyli dla całego Kościoła. Dlatego nazywane są światową siecią współpracy i solidarności. O tym, jak szybko i skutecznie mogą one działać, przekonaliśmy się w czasie pandemii. Dzięki rozbudowanej sieci Dyrekcji Krajowych Papieskich Dzieł Misyjnych i Nuncjatur Apostolskich najbardziej potrzebującym wspólnotom sprawnie przekazywano środki na ratowanie życia i zdrowia. Spośród 7 miliardów ludzi żyjących na świecie tylko 1,3 miliarda to katolicy. Potrzeby są ogromne, a my musimy działać w duchu Kościoła. Świętej pamięci ksiądz Marcelin Prawica, misjonarz z Zambii, mawiał: jeśli sam nie żyjesz Jezusem, nie idź do innych, bo im zaszkodzisz. Dlatego potrzebujemy instytucji, które będą porządkować, przypominać o kierunku i priorytetach w dziele ewangelizacji. Najważniejszy jest Jezus Chrystus i Jego dobra nowina. Bądźmy zatem święci i misyjni, aby świat poznał i przyjął Zbawiciela. Jezu Chryste, uczyń nas świętymi i misyjnymi, abyśmy z mocą Ducha Świętego głosili Ewangelię swoim życiem w naszych środowiskach i na krańcach świata.
Święty Boże, święty mocny, święta nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święta nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święta nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami.
Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od nagłej, niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej, niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej, niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się. Panie Boże, wierzymy i wyznajemy, że Jezus Chrystus, narodzony z dziewicy Maryi, umęczony na krzyżu, jest obecny w Najświętszym Sakramencie. Spraw, abyśmy z tego boskiego źródła czerpali łaskę wiecznego zbawienia. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. O Pani, ufność nasza, w modlitwy Twej obronie, chroń nas, chroń nas, Królowo pokoju. O Pani, ufność nasza, w modlitwy Twej obronie, chroń nas, chroń nas, Królowo pokoju. O Pani, ufność nasza, w modlitwy Twej obronie, chroń nas, chroń nas, Królowo pokoju. O Pani, ufność nasza, w modlitwy Twej obronie, chroń nas, chroń nas, Królowo pokoju.